Dużo osób się urodziło 10 marca, między innymi moja koleżanka Magda Parol.
Nawet Osama Bin Laden.
Ale nie wszyscy wiedzą, kim jest Magda. Natomiast Chuck Norris jest wielką postacią i chyba się pani ze mną zgodzi.
No nie zapomnimy chyba nie zapomnimy Chucka Norrisa z roli w takim filmie jak Człowiek Prezydenta albo Człowiek Prezydenta 2. A Zaginiony w akcji to już czysty bestseller kina.
Dlaczego akurat dzisiaj wybieraliście akurat w tym miejscu?
No cóż, no Przekąski Zakąski to bardzo fajne miejsce. Ja się doskonale tutaj czuję, Krakowskie Przedmieście zawsze było dla mnie takim drugim domem.
Tu jest Polska.
Dlaczego nie?
Tu jest Polska, proszę pana.
Tu jest Polska właśnie, proszę pana. Tu jest Polska.
A Polakom należy się odrobina uśmiechu, tak? No pan się śmieje, pan wie, o czym ja mówię.
Należy to traktować jako kontrmanifestację?
Nie, nie.
No jaka kontrmanifestacja? Tam jest kontrmanifestacja.
Jest happening.
Przecież Chuck Norris urodził się pierwszy.
Dzisiaj dokładnie są te urodziny, tak?
Dokładnie 10 marca 1940 roku w Oklahomie. Przyszedł na świat Chuck Norris, uczeń Bruce'a Lee.
Miał uważać, miał.